Cześć moje kochanie, słuchaj, jest niedziela, <laughs> 2 listopada. <laughs> Rozmyślań, ciąg dalszy albo i nie, to wszystko zależy od tego, w jakiej jesteś dzisiaj wibracji, w jakim nastroju się obudziłaś i co Twoja energia dzisiaj chce Ci pokazać poprzez właśnie Twoje słowa. W szeregu za tym idą myśli, uczucia i emocje, bo nie musisz myśleć, jak już nie chcesz. <laughs> Może po prostu jesteś tym zmęczona. <laughs> Twój repertuar wczorajszy się, słuchaj, finish, skończył. Dziewczyny, pamiętajcie, że na cmentarzu jest bardzo potężna energia. Jak idziesz na cmentarz, zakładaj kaptur, to chroni energię, bo włosy wszystko ściągają. Nigdy nie dotykaj ziemi, nie przesuwaj grobów, nie kombinuj tam, słuchaj, co tam masz zrobić, to zrób. Wróć do domu, zrób kąpiel oczyszczającą z solą, z szałwią, medytuj. Jak bierzesz prysznic, mów sobie na głos, oczyszczam wszystko dzisiaj, co już mi nie służy, co jest mi niepotrzebne. To poprawia energetykę Twojego ciała, duszy, oczywiście umysłu i całej Twojej mocy kobiecej, bo to jest potrzebne. Trzeba wiedzieć, jak się chronić, co zrobić dla siebie, żebyś była szczęśliwa i zadowolona. Także niedziela, pauza, stop, finish. To, co dziś nie potrzebujesz, laleczko, <laughs> wyrzuć. To, nad czym chcesz popracować, zrób. Nie musisz koniecznie, bo jest luz blues. <laughs> Pa, kochanie, pa, pa.